Witajcie w kurniku Bożenki. Idę wypuścić właśnie kurki, bo troszeczkę przestało padać, bo padało całą noc i od rana lało po prostu. No ale kurki muszą wyjść, one nie lubią siedzieć w środku, czy pada, czy nie pada. No wybieg troszeczkę zalany, powiem wam, bo bardzo padało. Więc zobaczcie, dosyć namoczyło, dosyć sporo namoczyło. Nawet tutaj, gdzie jest pod plandekami, pod daszki, pod dachami. Ślimaków pełno, zaraz będę musiała je troszeczkę wyzbierać. No strasznie, strasznie, tak leje od wczoraj, no że nawet już te plandeki nie wytrzymują, widzę. No nic, na razie wypuszczę kurki, pozbieram najpierw te ślimaki, później wypuszczę. No i zobaczymy, jak to będzie, bo nie zapowiada się dzisiaj lepiej, nie zapowiada się lepiej, ma cały dzień padać. No, wszystko tutaj oporządziłam, wodę świeżą dałam i tutaj, jak widzicie, dałam im trochę słomy, żeby miały troszkę bardziej sucho. No już, już. Proszę, proszę. Bo strasznie mokro, widzicie, strasznie mokro.
No. No, tu nawet. Ale myślę, że słoma tu troszeczkę wam poprawi. A ty, Zosia, gdzie tam? Tam ślimaków szukasz, co? No co? No błoto jest, no błoto jest. No widzicie, nic się nie poradzi na to. Nic się na to nie poradzi, że taka pogoda. Gdzie wy jesteście, reszta? Widzę tylko 4. Jagoda jajko składa. Przecież wczoraj składałaś o 18:00, Jagoda. I już dzisiaj rano? No dobra. Na razie musicie sobie jakoś radzić tutaj. Może nie będzie tak źle z tym deszczem. Oby nie padało aż tak, to troszeczkę tu przeschnie. No. Na razie macie ziarno, tu możecie sobie grzebać w tej słomie. No i zobaczymy, co będzie dalej. Jesteś tutaj, Jagoda. Ja myślałam, że cię nie ma. Ty byłaś tam pod spodem chyba. Także wszystkie są dobrze. No. To na razie musicie jakoś tutaj z tym deszczem sobie same poradzić. Chowajcie się pod daszki i zobaczymy, co będzie dalej. Już kapustkę dostaniecie. Troszkę kapustki, tak? Bo trawa mokra jeszcze. Ale wieje. Ale wieje, że was wywieje. Gdzie ty, szefowa, byłaś? Przestań, Stefan! Proszę, macie. No, miejsce dzisiaj dostaniecie, bo tam deszcz pada na was. No, ale macie suróweczkę. Suróweczkę pyszną. Kapustka pekińska dziś zamiast trawy. No jak tu z tą wodą? No nic, ta woda dalej brudna, mimo że stoi na cegłach. Muszę wymienić znowu wodę.
Towarzystwo leci szybciutko. Cukinię idę im dać. Kapustkę zjadły. Ej, gołąbek. A teraz cukinkę dostaniecie. No, przeschło wam tu troszkę. Przeschło. No, przesuń się, Stefan. No idźcie, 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 idźcie. No idziemy, idziemy tu. No czekaj, czekajcie, czekajcie. Czekaj, Stefan. Przesuń się, Stefan. Zosia, gdzie tu wychodzisz? Już. Już dostaniecie, już. Powolutku. Powolutku. Proszę się zająć tym na dole to.
No, to mam trochę za cienko. No a co wy myślałyście, że co tu jest? No cukinię przecież lubicie. Wy już sobie byście chciały za dużo różnego do różnej dobroci, proszę. Kapusta cała była, teraz cukinia. Nie no, one pójdą jeść, tylko jak ja wyjdę. Gdzie ty, Stefan, tu? Po coś tam poszedł? Po coś tam poszedł do środka? No za czym się, Zosia, zastanawiasz? Nic więcej nie ma. Trawkę zaraz wam skoszę, bo jestem wyschła już. Ale za chwilę przyjdę, tak? Nie, nie wychodźcie. No już idę, bo widzę, cukinia na drugi plan zeszła. Trawka ważniejsza, nie? No już trawkę przyniosłam, bo wczoraj nie było, ale wiecie co? Zjadłyście taką michę kapusty. I jeszcze wam mało zieleniny? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Trawka to priorytet przed wszelką zieleniną, co? Tylko jedzcie szybko, bo wam wiatr wywieje. O matko. No. Okropny ten wiatr. No dawno nie było takich wiatrów strasznych. Co? Nie ma tu nic w wiaderku. Nic w wiaderku nie ma. Trawka była. A Grażynka musiała iść do gniazda. No ta kosiarka ręczna to tak fajnie kosi, że takie fajne akurat krótkie kawałki są w sam raz dla nich, o, że mogą sobie od razu łykać. Całe takie dzioby pełne. No.
A co wy tam kombinujecie w tym gnieździe, tam, w tym... Co wy tam kombinujecie w tym kurniku, co? Zośka, co ty tam kombinujesz? Co? Uciekaj przed Stefanem, szybko. No, mają arbuza, trawę, cukinię i super. Jeszcze później sałatę wam dam, bo się sałata położyła cała w tunelu, więc będzie dla nich. Ktoś tam chyba jajko składa, ktoś, Grażyna. Idę zaglądnę, co tam słychać. O, już Stefan jest pierwszy. Pierwszy tutaj. Kto tu jest? Grażynka. Grażynka. Tak? Się składasz jajeczko? Dobrze. Nie przeszkadzam ci. Kurki te tutaj sobie ciemne tutaj leżą, najadły się, bo sporo zjadły trawy i cukinie. A tam jakaś afera. Znowu w kurniku. Stefan tam był. I Zośka ma jakiś problem tam znowu. Pewnie chce do tego samego gniazda co Grażyna. Nie ma jej już. Obiadek podano. Kapustka kiszona z ryżem i z marchewką dzisiaj jest. O, ja sobie tutaj przysiądę na pieńku i sobie popatrzę, jak moje kurki zajadają. Jutro będą mieć znowu twarożek, później mięsko mielone i tak na zmianę. Chciałam kupić im dynię, ale niestety na razie w sklepach dyni brak. Mam nadzieję, że moje dynie będą owocowały. Na razie rosną, a zobaczymy, czy będą miały dynie. Nawet gdyby nie były zbyt duże, to dobrze by było, jakby cokolwiek było, bo bardzo lubią dynie moje kurki. Arbuza całego zjadły, ale cukinię na razie zostawiły. Myślę, że po południu ją zjedzą. Było przez chwilę słońce i niestety się zachmurzyło.
I znowu. Znowu będzie padało zaraz. Ten wiatr tak te chmury goni, przyprowadza te chmury deszczowe i znowu się odsuwają i znowu i tak w kółko. Bardzo nas prześladuje ostatnio ten wiatr. Zresztą słyszycie na filmach, jak huczy, jak całymi drzewami szarpie. Zobaczymy, jak tu z jajeczkami jest. No, są jajeczka i to 5, zobaczcie, no. I super, wszystkie kurki zniosły dzisiaj bardzo pięknie. Nawet nie musi być tego jajka sztucznego, bo wyrzuciły go, więc nie ma co go wkładać. Widać, że wiedzą już, gdzie się składa jajka. Nie trzeba im już dawać takiego sztucznego. No piękne. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Naprawdę. Super. No, porcja witaminek, czyli mniszek, podagrycznik i pokrzywa. Bardzo lubią, bardzo lubią. A dopiero zjadły, zobaczcie, jeszcze nawet nie skończyły. A już się rzuciły na te liście. No dzisiaj mają używanie. Różnorodne jedzonko.
I czemu to, Zosia, wywaliłaś, co? Czemu wywaliłaś to korytko? Widziałam, jak łapą wywaliłaś. A tutaj co za zgromadzenie? To Zosia. Tak. Pojadłyście sobie i teraz odpoczywacie, co? Na pieńku Zosieńka sobie usiadła. No patrzcie, jak słodko. Jak słodko siedzi. <laughs> Postawił to. Przecież wywróciłyście to już. Kto to postawił? Nie zauważyłam. Postawiły i wydziobują jakieś resztki kapusty tam jeszcze. Ja widzę, cały czas obserwuję, że jakiś konflikt jest z szefową, bo ona coś jest taka nerwowa, widzę. Z Zośką się ciągle jakoś spina. Jak są obok siebie, to się Zośka denerwuje i trochę ją dziobie. Nie wiem, co za konflikt jest. A propos bujek, to wiecie, że dałam shortsa, jak może niektórzy z Was zauważyli, że był, o tej bójce Zośki z szefową i YouTube mi usunął ten film, pisząc, że są treści drastyczne, że to są walki kogutów, walki między zwierzętami, wykorzystywanie zwierząt do walk. No nie wiem, wiecie co? Wzięłam to, usunęłam już całkowicie, nie chcę się sprzeczać z YouTube'em, bo wpisałam tylko na stronę do wyszukiwarki kury się biją, takie hasło, i wyrzuciło mi pełno filmów jeszcze bardziej drastycznych niż był ten mój 20-sekundowy i jakoś YouTube ich nie wyrzucił. Nie wiem, widocznie akurat trafiło na mój film. No trudno, to był tylko 20-parosekundowy shorts, więc nie ma problemu. Ale naprawdę, że ta sztuczna inteligencja, która wyłapuje filmy, to troszeczkę przesadza. Nie było tam nic takiego drastycznego, po prostu dwie kury skoczyły do siebie. Zresztą widzieliście to później w normalnym, długim filmie, więc nie było żadnego tam jakiegoś rozlewu krwi. No ale widzicie, jak to z tym YouTube'em. No trudno, wykasowała mi i nie ma problemu, ja się tym w ogóle nie przejmuję. A propos Zośki właśnie, no to coś z szefową ma na pieńku, bo coś jak koło siebie stoją, jak koło siebie dziobią, to troszeczkę nerwowa jest atmosfera. Kurkom jeszcze na wieczór ziarno, ale szefowa widzę nie je. Co ty, szefowa, taka zbuntowana jesteś, co? Jakiś konflikt masz, widzę, ze stadem. No idź, jedz, idź. Co się dzieje? Co się dzieje, Stefan? No ja nic wam już nie dam, moje drogie. Wywróciłyście w końcu do góry nogami, to przewracałyście dookoła. A ty, Stefan, gdzie wychodzisz? Wychodzisz? No, chyba nie jednak. No Jagoda, zostałaś tu. Wszyscy poszli. <laughs> No, moje kurki, nie ma co lecieć, nie ma co lecieć, bo ja przyszłam was zamknąć już tam do woliery. No, tak, tylko muszę wziąć rzodkiewki. Ale dzisiaj to najadłyście się zieleniny? Może tutaj wezmę te liście. O, jak ładnie mi tu rośnie rzepa. Rzodkieweczki zaraz wam dam. Pourywam trochę listków. Jeszcze niech sobie zjedzą na wieczór. No już sobie pójdą tam na swoje miejsce. No, idziemy tam do woliery. Idziemy, idziemy. Tak, tak, już 9. godzina. A o 9. godzinie tam idziemy już. O 9. godzinie idziemy już tam do małej woliery. Towarzystwo moje. Tak, proszę bardzo. Tam idziemy. No, szybciutko. Szybciutko. Czekajcie, czekajcie. Stefan, odejdź.